Cześć, z tej strony Sol. Zapraszam Was na kolejny odcinek z Builders of Egypt. Właśnie weszliśmy na, dalej na naszą kampanię. Oho, oho, coś tu się dzieje. O kurczę, magazyn płonie. Strażacy, działajcie. Ty, strażak, co robisz? Ej, gaście to, gaście to szybko, biegusiem. Dobra, udało się. Uch. O kurczę, <laughs> atrakcje na start. Ogień niszczy budynki, zbuduj remizę strażacką blisko budynków, aby zmniejszyć ryzyko pożarów. Tak, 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 to wiemy. To wiemy. No, jesteśmy na minusie cały czas. Wiecie co? <clears throat> Wiem, że... Okej, znowu nie mogę tego znaleźć. Mm, mm, mm. Drzewo technologii. No, atrakcyjność z powodu... Mm, atrakcyjne. Z powodu nieatrakcyjnego sąsiedztwa jeden z domów nie może zostać rozbudowany. Możesz sprawdzić informacje o domu, aby zobaczyć obecny i wymagany poziom atrakcyjności. Aby zwiększyć poziom, możesz zbudować w jego sąsiedztwie budynki, które mogą, mają dobrą ocenę. To zrekompensuje budynki o złej ocenie. Możesz także spróbować przearanżować budynki tak, aby te niechciane znajdowały się jak najdalej. No dobra, dobra. Um, tylko tak. <clears throat> Wszystko jest ok. Wykres, wykres. No wszystko tutaj sprzedajemy, także jest w porządku. Tylko co ja chciałam y, zrobić? Finanse i na razie niestety, ale obniżymy o jeden. Niezatrudnieni. Mamy dużo niezatrudnionych. Co tutaj z tym domem jest nie tak? Nie chcą być koło domu, bazaru, domu, remiza, studnia, palma, ogród jest ok i jeszcze jeden dom. Czyli co, jeżeli jest blisko sąsiedztwo, to, to oni się burzą? Na to wygląda. Czyli najlepiej jakby sami byli otoczeni, <clears throat> otoczeni ogrodami. Co tutaj mamy? Myślę, że w innych miastach jest gorzej. O, no, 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 prawidłowe myślenie. Co tu mamy? Z wielką pokorą i szacunkiem przychodzę do was w trudnej chwili. Mój mąż zginął, zaginął gdzieś na ulicach naszego miasta. Okej, już go szukamy. E, prawdopodobnie jest to... Nie, to nie jest. To jest strażak. Ale też świecił na niebiesko. O, to nie on? Jest! Odnaleziony. Super. Okej, tu się przekształcili. Wiecie co, może z tej strony trochę damy. O, mamy pieniążków już troszkę. Bardzo dobrze.
Hmm. Póki jest dobrze, to ja zrobię im te budynki i jakieś od razu wstawimy ozdoby. No dobrze, troszeczkę spadło to, mm-hmm, ale mamy do, dużo robotników. O, coś tutaj się dzieje. Co potrzebujesz, panie? Co pan potrzebuje? Gdzie jest moja żona? Znowu. Znowu żona uciekła. Poczekajcie. Och, nie tym klikam, co trzeba. Coś tutaj, jakaś żona jest, nie ma. Ucieka żona? Nie, idą do nas, super. Będzie więcej ludzi. A skoro więcej ludzi, to musimy mieć dla nich pracę. Nie wiem, zapauzowałam, a oni dalej działają. I tu wszystko się też dzieje, więc nie wiem jak, jak to jest. No tak, tak, szukam ci tej żony, ale o jest, tu idzie. Jej, nagroda, brawo. Dobra, dobra. <clears throat> Teraz tak, kopalnię turkusu jeszcze dodajmy, żebyśmy mogli im... Teraz jak, jak można tutaj rozłożyć te kopalnie jeszcze? Hmm, przykład z tej strony, poczekajcie. Hmm. Tu najdalej, no to i tak będzie trzeba jedno. Dobra, to zróbmy tak, żeby było po prostej. Oj, kasy już nie ma. Jest dobrze tutaj. Migracja zatrzymana. Mhm. Efekt, efekt bezrobocia minus dwa. Wpływ stawki podatkowej dwa. Efekt stawki płac. Kopa kampanii zero. No dobra, dobra, ale ja chciałabym się dowiedzieć jeszcze, hmm, jak im tutaj pomóc. Czy jest coś takiego jak nosi woda? Bo wiem, że coś takiego było, ale no tutaj jest tylko studnia. Nie mamy możliwości żadnych innych. O, magazyn jest pełny. Mm, no, zaraz ktoś przyjdzie, kupi, to będzie miejsce. O proszę, znowu jakieś... <clears throat> Jakieś... O, teraz, teraz żona szuka męża. No dobra. Zaraz go znajdziemy. Tylko skupiam się na żonach i mężach, a tu kurczę... Ciężko jest z tymi rzeczami, żeby utrzymać w dobrej kondycji. Jest trzydzieści, kurczę, bezrobocie. Zaraz mi będą wychodzić. Tego się obawiam najbardziej, że będą uciekać nam. O, jest! Znalazłam ci męża. Gdzieś się szlają do kochanki. <clears throat> Być może, być może. Dobra. Jedno zadowolenia, no właśnie. Oj, bardzo niezadowoleni. Minus dwa punkty zadowolenia jest. No, troszeczkę na minusie jesteśmy, więc nie mogę za bardzo, za bardzo tu zmienić. O, a mamy dwieście trzydzieści liczbę. A ile było? O, jest, dwieście trzydzieści. Czyli czekamy na biżuterię i musimy utrzymać ludzi. Super. No i będzie wykonane. Także, także. No, kupujcie tę biżuterię. Ja już tu puszczę może. Chociaż, nie wiem, ta pauza jakoś nie działa chyba. Bo oni i tak, i tak się ruszali, działali i, i wszystko się kręciło. Co wam potrzeba? <clears throat> Nie wiem, jak to odczytywać. Magazyn, tak? Minus siedem, bo jest blisko. Dom, czyli dom w pobliżu. Minus trzy to będzie ten za drogą, a minus pięć to ten, ten obok chyba. Tak mi się wydaje. Kopalnia turkusu zero. No dobra, palma. No jakbyśmy mieli więcej pieniążków, to bym powstawiała jeszcze im te dekoracje. A jak z tym domem? No to są tak, palmy dwie dwanaście, magazyn minus sześć, bo jest dalej. Dom minus siedem, bo jest blisko, a ten drugi dom osiem. Aha, czyli o jedną kratkę jest dalej. To jest siedem, a ten w pobliżu jest minus osiem. No nie lubią, <laughs> nie lubią sąsiadów. Nie lubią, jak mają sąsiadów obok, no. Co on leży tak?
Co on tutaj robi? Odpoczywał, czy, czy <laughs> zemdlał? Dobra, palmy daktylowe. No dobrze, te palmy dużo dają punktów, więc trochę niwelują te minusy. Na przykład dom w pobliżu. I dwu, dwójka minus dwa dom, czyli jak to czytać? Dom minus dwanaście, magazyn minus trzy, bo jest dalej. Nie lubię koło magazynów. Muszę pamiętać o tym. Remiza strażacka minus jeden. No ale no muszą być blisko remizy. Bazar dom minus dwa. Minus dwa to ten? Nie. Bo jest jeden i drugi dom. Obok siebie są. Chyba że minus dwa to, to ten? Poczekajcie. Tu kliknęłam i tu pokazuje chyba minus dwa, minus trzy, minus trzy. No dobra, chyba już łapię, o co chodzi. Mhm. Okej. Tu minus dwa. Strażak, tak? Tak, remiza. Dom minus dwanaście. Statua, dom minus cztery. Jeden, jeden posterunek architekta. O, lubią architekta. Koło architekta lubią, ale koło remizy strażackiej, żeby im się nie paliło, to już nie lubią. Powinno być właśnie odwrotnie. Aha, tutaj minus dwa. Cztery magazyn, okej. Już czaję, o co chodzi. Mhm. No dobrze. No, trzeba tutaj pilnować. O, jadą, jadą po, mam nadzieję, że po biżuterię. Mam nadzieję, że po biżuterię. To jest biżuteria? Tak, mamy czterysta, a on jedzie tu prosto. To ciekawe, po co jedzie. No, panie. Co tam bierzesz? Zakupione towary, sprzedane towary. Aha, przyniósł nam i zabrał turkus. Eee, handlarz. Dobra, turku, po turkus po, przyszedł. A my czekamy. Dobra, to przyspieszmy. Mam nadzieję, że zaraz tutaj się poprawią te pieniążki. O, tutaj jeszcze jedzie. Gdzie on jedzie? Aha, po tę miedź jedzie. Chyba. Czekajcie. Ech. Nie mogę go kliknąć. Poczekaj, panie.
Mm, mięso dał? Chyba tak. Aha. A tu jeszcze jest. Co, co, co on? Dobrze, mam nadzieję, że jest. Tak, kupił. Kupił biżuterię. Brawo. A jak my stoimy? Bo tam czterysta tylko wziął miedzi. A ile mamy miedzi? Zero. Czyli tutaj się nie dzieje. Dobrze, włączmy ten magazyn. Niech oni to ściągają. Bo mi się wydaje, że cała jest miedź w kopalni. No sto procent. Nie wiem, czy to się zacięło. <clears throat> Jak tu jest pokazany magazyn? Efektywność jest to ok. Tutaj też. Minus trzy tysiące. Kurczę, trochę to mnie niepokoi. Ale może zaraz tylko biżuterię sprzedamy i będziemy mieć zwycięstwo. O! Co tutaj? Znowu żonę zgubiłeś, panie! Tam jest. Idzie do, na targ. <laughs> No, ale zawsze coś dostaniemy. Hmm. Hmm, hmm, hmm. No, troszeczkę dużo tej, tego bezrobocia. Ale co, no nawet nie mogę nic tutaj postawić, no przykro mi. Tutaj macie już z powrotem mm, bazar. Czy oni tak, oni mają mięsko na full. Hmm. No dobra. A czekajcie, tutaj na bazar ino? Tak, oni przenoszą tą na bazar niosą. A nie... Czekajcie, bo zabrali nam, żeby, na, żeby nam nie zabrali. O, właśnie tego się obawiałam. Całą biżuterię zabrali. Chociaż, czekajcie, może tutaj jest. Musimy ją sprzedać. trzysta, kurczę. Ten kupił turkus. Ajajaj. Dobra, jak tam stoimy z tym? No, jeszcze trochę. Jeszcze trochę tej biżuterii i będziemy mieć załatwione. Dobra, już mamy prawie. Jeszcze sto biżuterii i mamy załatwione. Mam nadzieję, że to zaraz się y, zrobi, bo <laughs> jak tutaj spadnie nam, plus jeszcze to bezrobocie, a nie mogę żadnych miejsc pracy dodać, bo mamy na minusie.
No to zaczyna nam uciekać, więc sprzedane towary, no ale chyba nie biżuterię, bo by nam zaliczyło. Mhm. Musimy poczekać i chwilkę, zaraz może, może będziemy mieć. Ojej, już jest minus siedem tysięcy. <laughs> No szybciej. Tu już zero. O nie, o nie. Coraz gorzej. O, zaraz będą uciekać nam, kurczę. Dobrze, jeszcze tutaj żony szuka. Kolejny. O, jest żona, jest. Proszę bardzo. Znaleźliśmy żonę. O, jeszcze ukryty skarb mamy. No, zdążymy, zanim tam wykupią tą biżuterię? Nie. Mm. Ojej. <laughs> Zwycięstwo, ale faraon jest rozczarowany twoją pracą. Bez jego osobistego wsparcia następna misja będzie trudniejsza. Uuu, lala. Wynik minus tysiąc sześćset siedem, o matko. No słabo nam poszło. Cena eksportowanych towarów. To możemy ustalić w ogóle cenę? Dobra. Co na minusie jest? Początkowe zapasy chleba na minusie. No ale to nie mieliśmy wpływu na to. Szanse, że inne miasta zwrócą się o pomoc. Tempo produkcji towarów. Mm, no właśnie. Tempo. Ale od czego tempo zależy produkcji towarów? Przecież było wszystko blisko. No dobra. Chcesz dalej ten poziom? Nie. Lecimy dalej. Następna kampania to Podróżując w zaświaty, ale myślę, że już sobie ogramy ją w następnym odcinku. Ten odcinek będzie troszeczkę krótszy. Ja Wam dziękuję za uwagę. Miłego dnia lub wieczoru, w zależności kiedy oglądacie. Trzymajcie się. Pa, pa!